Witam serdecznie. Dzisiaj na stole grzałka. Grzałka z bojlera. Bojler gdzieś około dwa tysiące litrów. Grzałka około dwa tysiące watów. Więc co, no można z niej co nieco odzyskać. Eee... Ta rurka miedziana, ona jest właśnie tutaj na termostat. Znaczy nie na termostat, na czujnik temperatury w ten sposób, bo termostat ustawiamy temperaturę pokrętłem. Ten element też nie jest stalowy, bo tutaj nie przyciąga magnes. Do miedzi wiadomo nie przyciąga, ale tu ta kryza jest stalowa, bo przyciąga magnes. A tutaj i na grzałce, i na tej rurce, gdzie jest czujnik temperatury, no to wiadomo, grzałka nie jest przyciągana. I poza tym trochę tutaj y, przewodów z instalacji elektrycznej, y, między innymi też kawałek przewodu właśnie z tej, z tej grzałki. Mus-, musiałem przerobić y, instalację elektryczną, także y, no na dzisiaj właśnie taki mam, y, taką mam pracę, by to wyczyścić i zobaczyć, ile z-, będzie z tego miedzi. Także przyspieszam film, nie przedłużam, no biorę się do pracy.
Ej, ty! Zaraza ty! Żeby moja krzywda tobie bokiem wylazła! Ty! A no! Poszła na swoje, ty!
Już twój brat Jaśko raz mnie mordował. A teraz ty się do mordowania bierzesz, a?
Biorę się i będę się brał, bo ty, Kargul, na świętość nie zważasz.
A jakaż to świętość, ty, czort lobaty.
Tato, uważajcie!
Miedza święta rzecz.
Miny! Tata! Tato, miny!
Finał dzisiejszej, e, dzisiejszego recyklingu, dzisiejszej rozbiórki jest taki. Tutaj drut miedziany i e, ta grzałka. Tutaj musiałem odciąć tą miedzianą. Nawet nie wiem, czy to jest miedziana, czy to jest mosiężna. Prawdopodobnie to jest mosiężna rurka, bo ma troszeczkę inny kolor. Muszę to jeszcze wyczyścić, zobaczyć. Mosiężna rurka odcięta tutaj od stalowego gwintu. Także to jest stalowe, to jest stalowe. Rurka idzie do mosiądzu i ta grzałka, tu naprawdę nie wiem, co to jest za materiał, bym musiał to oszlifować. Ale na pewno nie jest stal, bo nie przyciąga miedź, nie, nie przyciąga magnes. Ale tutaj zobaczcie, miedziany taki, wydawałoby się miedziany drut. To był pilot z, z kawałka peszla.
I to jest tylko pomiedziowane, bo przyciąga normalnie magnes. Zobaczcie, przyciąga magnes i także to jest stalowy drut. To tylko wam pokazuję w formie takiej ciekawostki, że yy, może być yy, drut niby nawojowy, yy, może być aluminiowy i też taki drut stalowy może być pomiedziowany. Także to od razu do stali, to też jest stalowe. Miedź do miedzi. Także taki jest finał dzisiejszej pracy. A jeszcze wam pokażę, ile mniej więcej tej miedzi jest. Chociaż waga jest mała. Dostałem tą wagę od Technikusa i planuję kupić dużą wagę, dwieście, yy, dwieście gram. Także planuję kupić większą wagę. Także tą na pewno, yy, ta na pewno będzie gdzieś w prezencie. Oddam komuś, kto zaczyna przygodę z recyklingiem. Dobra, pozdrawiam, suby, łapki, komentarze. Wspierajcie mój kanał. Do następnego razu.